Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Siema, witam was bardzo serdecznie w nowej serii na kanale. Mam dla was na początek pierwszy krótki odcinek z wysadzania małego garażu, znowu powstałą ekipą w Hurtworldzie. Jeśli się podobało, zostaw łapkę i suba i da mi to motywację do dalszego nagrywania. No a teraz bez zbędnego żebrania zapraszam do oglądania i komentowania. Strzałka, cześć!
Dobra.
Czekaj, skrzyneczkę gdzie postawić jeszcze?
Dajcie to wszystko. Nie, już postawiłem trzy, więc...
Aha.
Nie chcę mi się tego układać, już koniec.
Nie no, już daj spokój.
Jakaś kurwa masakra. Ile tego tu jest? Odrodzenie dać? Czy tam dopiero?
Daj jak chcesz.
Macie jeszcze skrzynki.
A to jeszcze rajdujemy tam?
No. A, gościu się odzywa, u mnie pokłada.
A czy drzwi tam zamknij.
Co wzięliście?
Ta?
Że coś się odzywa.
A, bo chciał kupić wczoraj quada. Za M cztery i coś tam jeszcze.
Deto.
Ale już mi się nie chce z nim pisać.
Auto im sprzedać i wszystkie quady za te czwórki zrobiłem.
Dobra. Amo ktoś ma?
Tu jest...
Dobra. To co?
Wziąłem C cztery, no.
Tam to walimy?
Amo, wszystkie. Weźcie sobie dynamit.
To jest nasz priorytet, kurwa, z dynamitem, nie? <laughs> Się nauczyliśmy.
Dobra, chyba więcej amo nie będzie potrzeba.
Mam nadzieję, że trafimy na totem. Bo się trochę nerwy.
Tam są...
No jak nie, to trudno.
Tam są drzwi. Na pewno on stówę daje, nie?
To są drzwi, ale nie wiadomo, czy jest totem, nie? O to mi chodzi. Kurczę, może być to. No dobra. Chować, otwiera, otwieraj garaż, jedziemy.
To jest... To jest dobyczny, kurwa, quad. Jakiś pro killers.
Tak. To ja pojadę se quadem.
Już się zaklinowało.
Kamil, pojedź z nim, jedziesz?
Tak.
Kurwa, brak miejsca? O, kurwa!
Z tyłu.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Chyba takie lagi, nie? Co tu się odpierdala?
<laughs> On wysiadł, stój.
Dobra, ja killam. Czekam za wami.
Nie, dobra, dobra.
<laughs> Ej, nie, nie mam klucza zrobienia.
O. <laughs> Ja walę.
Czekaj tu, czekaj. Wszystko przez tego, M C K.
Co?
Daj sobie to ode mnie, nie?
Co przeze mnie?
Dawaj, wsiadaj. <laughs>
No to serwer. Co, co to jest? Powiedz, o co tu chodzi?
Wsiadaj. Dawaj no. <laughs> Wsiadajcie w końcu.
Junior,
Jedź.
Tele...
Jedź. Prawo. Na drogę, prawo no.
No.
Jeszcze prawo. Prawo, prawo.
Na hangary.
Na hangary jedź, no.
Jadą. Zaraz przyjadą. Leć do wyra, prosiłem.
<laughs>
Co ja mogę, że tak laguje?
Uciekaj.
Prawo na hangary.
Próbuję.
Długo jeszcze?
<laughs> Już jedziemy.
<laughs> Ja zrobiłem pięć salt i dojechałem.
Kurczę, benzyna się skończyła.
Co?
Ja.
Nie no, żartuję.
No.
<laughs> Jak masz te domki za hangarami po prawej stronie, to weź tam, jedź tam garaż mamy.
Teraz fajny dźwięk jest auta, nie?
No. Dawaj tam na prawo. Prawo, prawo. No prosto, jedź prosto ciągle. Nasz garaż jest. Ten po prawej. Ostatni po prawej garaż.
Ja go schamuję. Wysiądę. Proszę.
<laughs>
<laughs>
Dobra, dawaj, podjeżdżam od razu pod tamtą fabryką. A nie, w sumie tam nie trzeba, dobra.
W sumie trzeba, bo nie wejdziesz.
Nie, no z boku miał być totem.
Masz?
Ale od góry na jedno,
Tak.
A, no dobra, dobra.
a w łuku się laguje czasami, wiesz?
No to dawajcie ten tę brykę albo kłada. O, kłada w sumie.
Kłada?
No, daj kłada. Zamykaj, zamykaj, zamykaj.
To jest są. Ja mam cekę na sobie, dawać to.
Dobra, idziemy już. Dawaj tu od tyłu.
Uważaj, tak.
Dałeś sobie, Kamil, odrodzenie?
Tak.
Dobra.
Dawaj tu.
Co to się odpie... Nie, masz to kurwa.
<laughs>
No e.
Masz. No jego tak kurwa nie laguje, nie wiem, może...
Czekaj, gdzie jest rozwalanie?
Aha.
Ty to jesteś agent. Wróć.
No bo nam wyjedzie, wywali nam zaraz kłada, poczekaj.
Jest totem i auto.
Totem jest. O kurwa, ale tego jest.
Uła, dwa auta.
Yeah, <laughs> pierdolę.
O człowieku. I to tych samych, Mietek, Gotej, Haker, wszyscy.
Dobra.
No widzisz, bijemy.
Mamy wachę?
W kładzie albo w samochodzie.
W samochodzie jest dwieście ponad. Gdzie po Benek ktoś?
Kła- kład nie ma. Tutaj nie ma.
Tu jest.
Tu jest, dobra, porozdzielam po sześciu.
Ja jadę z tym.
Dobra, można jechać. To jest bryka, jedźcie do głównej już. Dawaj, Jaro, kłada bierz. Zobacz.
Światełka są. Czwórka. Ktoś patrzał silniki?
Nie, potem się sprawdzi.
U mnie osiemset.
Ten chyba to samo, bo słabe.
Tak, osiemsetka i tak zasuwasz.
Ja mam chyba tysiąc sto w kładzie.
To z dołu fajnie wygląda. Jak jedziecie, kurwa.
Jestem ciekaw, gdzie my to damy w garażu, nie?
Nie, nie, będzie... To dzisiaj powiększamy garaż.
<laughs>
<laughs>
Masz co robić, jak ten, będziesz miał niesławkę.
Tak, zaraz, e, dawaj jak się zaloguję, będziemy się tego, tak, yy, że, żeby wyszli od razu, nie?
No, ej. Ty.
Z serwera śmiecie. Garpa, nie mają dwóch baz, nie mają garażu. To tam jedna chyba kita została jakaś z garażem, nie?
I pięćset czwórek, zobacz ile poszło.
Ale słabe. To jest chyba osiemset, bo nie podjadę, kurwa.
Zaraz się wymieni. Pomóc ci tam? Nie, wiesz. Zaraz tam się...
Jakoś się wlokę.
Jak cztery C cztery poszły przecież teraz.
Teraz tak.
Nie pięć.
Co? No cztery C cztery, no poszło, tak, tak, tak.
No cztery C cztery poszły. Na te trzy bazy, nie? Teraz śmiecie.
Ja, ja się pojebałem.
Gdzie ty jesteś?
Trochę pojebałem górki.
Patrzyliście, czy coś jest w autach?
Nie było nic.
Tu jest Morris C S P tylko E R.
Prawie.
Ja mam estafa jakiegoś.
No to z tych właśnie mietków. Kolega.
Albo były kolega, bo wyruchali.
Czekaj, Kamil. W drugą, w drugą, w drugą, w drugą. Wjeżdżaj tam.
O, ale słabe gówno. Ktoś ma dzidę?
Dobra. Ja się killłem, biorę ten e, różowy, nie?
A mam, mam dzidę.
Weź mu tam pom, pom, pomóż temu, albo ten, no.
Gdzie jesteś?
Tu pod bazą prawie, że.
W którym miejscu?
Tym y, takim, tam gdzie są ostre takie te. Kurwa, jeszcze się zablokowałem.
Dobra, widzę.
Tam się zablokowałem jeszcze.
Czekaj.
Będziesz mnie słyszał, to mów, bo ja jadę z tym różowym.